Leopold Tyrmand. Dla takich postaci jak Andrzej Trzaskowski, jak Duduś Matuszkiewicz, Tyrmand był guru. Skąd to określenie i skąd miejsce Tyrmanda w polskim jazzie? Ano stąd, że początek polskiego jazzu powojennego to działalność tego właśnie pisarza przede wszystkim, o którym słyszeliśmy dzięki jego książkom. Wszystko zaczyna się po wojnie, kiedy na gruzach Warszawy, w budynkach, które ciężko nawet nazwać budynkami, a raczej są to takie szopy po robotnikach, którzy pracowali na budowie w Warszawie, urządzane są pierwsze koncerty jazzowe, tak zwane jam session. Wszystko jednak wygląda inaczej niż przed wojną, kiedy jazz się kojarzył z muzyką Henryka Warsa czy jakimiś orkiestrami grającymi na pływających po Wiśle statkach. Mianowicie są to koncerty z oprawą, scenografią, prowadzącym, którym zawsze jest Leopold Tyrmand, ale także inni e, aktorzy czy, czy konferencjerzy, jak na przykład Andrzej Łapicki. Tyrmand zapowiada szczegółowo imprezę, mówi coś o historii jazzu, a później muzycy wchodzą na scenę, przygasa światło i zaczyna się jam session. Za plecami muzyków na ścianie wiszą takie makiety owoców, jak z dżemu. I ten jazz z miejsca tak naprawdę rozpala wyobraźnię młodym warszawiakom, którzy nie znają tej kultury, którą Tyrmand tak naprawdę do Polski przywiózł z zachodu, gdzie był przed wojną i w trakcie wojny. I bardzo szybko Tyrmand urasta do roli takiego ambasadora jazzu w Polsce. W budynku I M K a w Warszawie powstaje pierwszy polski jazz club i jego prezesem zostaje Leopold Tyrmand. W jazz klubie są płyty jazzowe, są spotkania, potańcówki, tak zwane fajfy, pogadanki o jazzie i jeśli ktoś chce coś o jazzie wiedzieć, to idzie do Leopolda Tyrmanda. Te koncerty pod koniec lat czterdziestych żyją tak naprawdę własnym życiem. E, odbywa się ich bardzo wiele i wszystkie cieszą się olbrzymią popularnością. W roku czterdziestym dziewiątym jednak rozpocznie się w Polsce okres tak zwanego socrealizmu i muzyka jazzowa zostanie zakazana, tak samo jak chociażby powieści e, o Sherlocku Holmesie. I w tym momencie zaczyna się okres tak zwanego jazzu katakumbowego, stąd nazwa, że jazz zszedł po prostu dosłownie do piwnicy i podziemi i grany jest nielegalnie na strychach czy w piwnicach. Wszystko się zmieni w połowie lat pięćdziesiątych, kiedy jazzmeni znów wejdą na scenę i przy mikrofonie przed rozpoczęciem koncertu stanie znowu Leopold Tyrmand. Tutaj zacznie się historia tego powojennego jazzu w nowej odsłonie, tym razem festiwalowej.